Cześć, kochani widzowie, co tam u was?
Hello!
Bo u nas właśnie jedziemy na lotnisko i zmierzamy do Paryża.
Paris, Paris.
Lecimy do Paryża na kilka dni. Postaram się jak najwięcej nagrać jakiegoś fajnego materiału. Monika tutaj operuje sobie ładnie. Nagrywa się?
No, <laughs> nagrywa się.
Kontrola prędkości.
<laughs> Jestem dobrym operatorem.
4-5 dni będziemy w Paryżu, bo dzisiaj tak naprawdę będziemy tam bardzo szybko, bo będziemy już o 13. 2 godziny z lotniska zajmuje dojazd do centrum, więc wydaje mi się, że koło 15 powinniśmy już być no, w samym centrum Paryża tak naprawdę. Już na lotnisku. W ogóle masakra, jeżeli chodzi właśnie o lotnisko, to jest zawsze pakowanie się tego całego. Od groma. Spakowane i lecimy dalej. No sobie czekamy jeszcze na wejście do samolotu. Troszeczkę kolejka jest. W sumie o 10:54 miał być zamykany ten brama.
Ale często jest tak, że o tej, co zamykają, to dopiero otwierają.
Jak gate. No dokładnie. O, możemy zbierać. Dobra, idziemy już.
Tak, to ja sobie kurtkę założę tutaj.
Dobra, na razie, cześć. Jak się cieszysz, że jedziesz?
Się cieszysz?
Co?
Się cieszysz?
Jak się cieszysz, to dobrze. Dzień dobry. No to wylądowaliśmy, jesteśmy już we Francji. Teraz idziemy sobie na autopek i jedziemy do centrum Francji.
Najlepsze jest to, że Ariel sobie smacznie spał, jak były takie hardkorowe turbulencje, nie? Ja tylko, no fest, nie?
Naprawdę były turbulencje?
Ja tylko widzę, ja taka spanikowana, ja już tam się modlę gdzieś w duszy o życie, a Ariel ma takie... Głowa mu niżej opadła, nie? I mówię, no nie wierzę, nie? Go to jeszcze ululało.
No, już jesteśmy w sumie w Paryżu. Dosłownie w Paryżu. Wysiedliśmy z autobusu i teraz śmigamy na metro, które nie wiem gdzie jest.
Tam pokazuje, że strzałka jest, ale nie wiem.
Ale do czego? A, metro, no to tam idziemy. No. Ciekawe, gdzie dojdziemy. Bo jakoś tak bokiem idziemy. Śmigamy właśnie metrem do właśnie przystanku. Wtedy idziemy na drugie metro i będziemy jechali na nocleg. Monika się troszeczkę zawstydziła. <laughs> No, w ogóle wtedy, jak będziemy już w naszym hotelu, to zostawimy torby i śmigamy coś zjeść, tak.
Skrępowałam się trochę.
Mam nadzieję, że w dobrą stronę. Teraz właśnie czekamy już na kolejne metro i tak, bo on się na końcu właśnie rozdwajał i stąd jedzie właśnie w jedno miejsce i w drugie miejsce, a my mamy jechać w to drugie miejsce, które będzie za minutkę.
Prawie wsiedliśmy do nie takiego.
Już wyszliśmy z metra. No, no, YouTube or something like that. Yeah.
Which channel?
Ariel, I'm started a new channel.
Ah, you are starting. I wish you good luck, my friend.
Yeah. Oh, thank you, thank you. Teraz lecimy na autopek kolejny. Hello, we have a question because we have not.
It's not valid in the station. Only area Paris.
Thank
Voilà.
Thank you.
you.
Welcome.
Właśnie idziemy na główną atrakcję chyba w Paryżu. Właśnie jest to wieża Eiffla. Ile ludzi. Gdzieś na Instagramie, na Reelsach widziałem, że gdzieś z tamtej strony można też fajne jakieś zdjęcia robić, tylko już nie pamiętam dokładnie gdzie. To się przyjdziemy najwyżej, zobaczymy.
Picture.
Picture.
You take picture?
No, no, thank you. Były dwie wersje, że ja mam mu zrobić zdjęcie, albo że on nam zrobi zdjęcia.
Nie wiem.
W takich sytuacjach jesteś asertywny.
Ja zawsze w takich jestem.
C'est la femme de sa vie, se balade dans les rues de Paris, imagine son amour. Mar des gens se ne danse, c'est la femme de sa vie, c'est la femme.
Czemu masz taką minę?
A nie wiem, bo chciałem się uśmiechać, a ty nagrywasz.
A zrobisz tak.
<laughs> Kaczuszki.
To chyba tutaj sobie wieczorem wejdziemy, nie na Eiffla.
No możemy, no.
Czy co? W sumie zaraz.
Możemy teraz, możemy wieczorem. Teraz idziemy sobie postać w kolejce, ponieważ się zagapiłem i nie kupiłem biletów na wieżę Eiffla. Pewnie z godziny nam to zejdzie. Weszliśmy już właśnie na wieżę Eiffla, w sensie pod wieżę Eiffla. Teraz idziemy.
Tak, do tego parku chyba.
Tak, to znaczy to jest ten właśnie zamknięty, gdzie możemy wejść schodami do góry już, nie? Więc tam zmierzamy. <laughs> Monika powiedziała, no dobra, to widzimy się na górze, a ja akurat wyłączyłem. <laughs> Niechcący. Właśnie zmierzamy już na wieżę Eiffla. Jesteśmy na schodach. Gdzieś około 1000 stopni ma być, czy coś takiego. Więc będzie fajnie. Ogólnie muszę wam powiedzieć, że nienawidzę chodzić po takich rzeczach. Dla mnie to jest mega stresujące, nie? Masakra. Ale czego się nie robi dla samą satysfakcji i dla widzów. Napiszcie w komentarzach, kto tutaj był i łaził po tych schodach. O jest. To chyba się nie cykasz taki, co?
Ja mam lęk wysokości, jak ja pierdzielę.
A.
To ja się dziwię, że ty się w ogóle tutaj mówisz, że się boisz, bo ty się nigdy nie bałeś.
Ale widok jest ładny. O, tu jeszcze. <laughs> Nie.
Ja się nawet boję.
Monika! Monika! Chodź tu!
Okazało się, że musimy jeszcze iść jedno piętro do góry.
Dopiero wtedy móc załapać się na windę, która na samą górę. Na północkę ja będę miała zakwasy, jak nie wiem.
Zostawcie lajka i komentarze i subskrypcję przede wszystkim za to, co dla was robimy. Chociaż widok jest coraz lepszy. Jestem przyklejony do barierki. Jakoś łażenie po górach czy bycie w budynku wysokim nie jest dla mnie tak stresujące jak takie coś. <laughs> To weszliśmy. <laughs> Jesteśmy na drugim piętrze wieży Eiffla. Idziemy za chwilę na windę i zobaczymy, jak będzie na samej górze. Więc do zobaczenia za chwilę.
Ariel miał zawał, a
Jestem obsrany. Sama wysokość mi nie przeszkadza, tylko przeszkadza mi to, jak idziemy po takich dziwnych rzeczach, albo chodzimy po takich jakichś dziwnych rzeczach.
możemy iść wyżej.
Może tak? O, no dobra, no to idziemy.
Idziemy.
O Jezu, tu już się czuję mniej komfortowo. No to już jesteśmy na samej górze, wyszliśmy jeszcze piętro wyżej niż winda nas zawiozła. Troszeczkę wieje, ale no dokładnie, przejazd windą chyba najgorszy był dla mnie.
Warto było się stresować.
A dla ciebie, Monika?
<laughs> Chyba chodzenie po schodach, zdecydowanie, bo jednak...
Tak? No dla mnie winda. No. Zaczynaliśmy stamtąd, a wyjechaliśmy tutaj. Teraz idziemy sobie usiąść i obmyślimy plan dalszej naszej wycieczki.
Właśnie doszliśmy do restauracji. Ogólnie w pierwszym momencie chcieliśmy zupełnie, zupełnie inną restaurację sobie znaleźć, ale znaleźliśmy stekownię. A że jesteśmy bardzo stekowi, no to czemu nie? I zamówiliśmy sobie ślimaki, których nigdy w życiu jeszcze nie jedliśmy. I może coś wytestujemy.
I w sumie Monika tutaj namówiła nas na piwko, ponieważ tamci panowie mają takie duże piwko.
Plus jest taki, że steki się dosyć szybko powinny robić, teoretycznie.
No zobaczymy, jak są.
Chociaż jak odpoczywają, no to trochę dłużej, nie? Boże, przecież my po tym piwie będziemy bez kitu na czworaka chodzić. To jest wielkie, tam jest chyba 2 litry są. Łapie, łapie.
No, thank you.
Thank you.
Thank you. No trochę chyba jest duże. Myślałem, że jest mniejsze.
<laughs> No, na zdrowie, ale nie wiem, jak podniosę.
No zdrowie. Dasz radę podnieść?
<laughs> Z wąsem.
O właśnie.
Ale byś mi prawie strącił telefon z ręki.
Ups.
Łokeciem.
Wyszliśmy z restauracji, sobie podjedliśmy.
Tak. Pojedliśmy. Sobie się przejść, tak.
Idziemy sobie na jakiś deserek czy coś, bo tak troszeczkę.
Tak, tak, na jakieś churrosy czy coś takiego, bo coś tam nam pachniało po drodze.
Tak, bo sobie zjedliśmy po steku i ślimaki.
I ślimaki.
Podreptamy sobie trochę, trzeba piwo spalić teraz. <laughs> Churros choco.
Tutaj?
Tutaj.
Tutaj?
Tutaj. Thank you.
Oh, thank you.
Thank you. Weźmiesz obydwa. Thank you.
Thank you, bye.
Hello, churroski.
Są churrosy.
Ale te churrosy trzeba przyznać, że bardzo, bardzo dobre mają. Bardzo smaczne mają. Ariel, podnieś szybko. Nie ruszaj. Nikt nie widział.
Monika influencerka.
Yes, of course.
Mieliśmy właśnie sesję zdjęciową, <laughs> która nie wyszła nam.
Ciekawe dlaczego.
Bo Monika nie lubi zdjęć od dołu.
Co są za zdjęcia w ogóle? Od dołu, robi się od góry.
Dzięki, że oglądaliście do końca. Jeżeli wam się takie materiały podobają, takie nasze vlogi podróżnicze, to zapraszam do lajkowania. Dzięki temu będziemy wiedzieli, że wam się to podoba i będziemy więcej takich nagrywać. Będziemy częściej gdzieś sobie latać i wam pokazywać, co gdzie fajnie zwiedzić. I do subskrypcji, ponieważ co sobotę będziemy wrzucali kolejne filmiki. Tutaj jeszcze będą dwie kolejne części z Francji. Jedna to reszta Francji będzie pokazana, jak sobie spacerujemy i odwiedzamy fajne inne ciekawe miejsca. A kolejną trzecią częścią będzie wypad do Disneylandu, gdzie naprawdę fajne przeżycie i to musicie koniecznie oglądać, więc subskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!